Siemaneczko kochani, tu Somi! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co ciekawego dodano i co zdarzyło się w aktualizacji dziewiętnaście kropka dziesięć. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem, pamiętajcie o taktycznej łapeńci w górę i kodzie SOMIRAN w sklepie. Przywalcie również subik z dzwoneczkiem, tak aby takie odcinki i live'y Was nie omijały. A teraz już przejdźmy do omawiania i jeszcze zanim wejdziemy do lobby, już pojawiają się pierwsze zmiany, ponieważ dzisiaj wszyscy, którzy posiadali skin szkarłatnej dowódczyni, otrzymali do niej dodatkowy styl tygrys. Prezentuje się on w ten sposób i wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Natomiast jeżeli nie posiadacie z tego skina, to nie martwcie się, bo oprócz niego pojawił się drugi darmowy prezent, czyli klasyczna muzyczka do lobby, a to już otrzymał każdy z Was. Dajcie znać, czy jesteście zadowoleni. Oczywiście pojawiły się jeszcze inne style i skiny, które już darmowe nie są, ale również Wam je pokażę, tylko że pod koniec odcinka. A teraz przejdziemy do samego lobby, bo na razie jeszcze jak się logujecie, to widzicie stare, ale ma pojawić się nowe lobby, na którym zagości nasze ukochane Tilted Towers. Będzie ono prezentować się w ten sposób. I tak, uprzedzając Wasze pytania, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to Tilted Towers powróciło na naszą mapę. Natomiast teraz wspomnę o jeszcze jednej rzeczy, która została zmieniona, a mianowicie jeżeli teraz wejdziecie sobie w zadania sezonowe, to ym, będą one podzielone na tygodnie. Już nie będą wszystkie razem Wam się zlewały, tylko będziecie konkretnie widzieli, z jakiego tygodnia jakie zadanie jest. To ułatwi Wam też wyszukiwanie tych zadań. Jeżeli będziecie potrzebowali pomocy przy zrobieniu jakiegoś zaległego zadania, to zajrzyjcie na moją playlistę, bo tam znajdują się właśnie odcinki, które są posegregowane na tygodnie, więc myślę, że ułatwi Wam to działanie. Jeżeli chodzi o questy, to również pojawiła się jeszcze jedna dodatkowa rzecz w questach etapowych, która jest związana z nowym dinozaurem, którego również za chwilę Wam pokażę, ponieważ pojawił się quest etapowy Nakarm Klombo klombowcami. Jest to bardzo łatwe zadanie i za chwilę pokażę Wam, jak je wykonać. A teraz już zabieram Was na mapę i oczywiście pierwsze co, to lecimy na Tilted Towers. Jak widzicie, jest to ujęcie z pierwszego lotu od razu po otworzeniu serwerów i tutaj u mnie Tilted Towers jeszcze było troszeczkę pokryte śniegiem, natomiast w tym momencie, kiedy już lądujecie na nie, to znajdują się tam tylko małe takie zaspy śnieżne, natomiast ulice same już są odśnieżone, także już w ciągu tych kilku minut od razu po starcie serwera ten wygląd się zmienił. Mm, Szczerze mówiąc, ja nie pamiętam, czy to Tilted Towers, które jest teraz, wygląda identycznie jak tamto, które było poprzednio. Wydaje mi się, że pewnie dodali jakieś niektóre ciekawe bajery. Jeżeli zauważyliście różnicę, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Kolejna rzecz, jaka związana jest z Tiltedami i zmieniła się właśnie w tej aktualizacji, to dwie nowe postacie. Jedną z nich znajdziecie właśnie na Tilted Towers, ale nie jest to jedyna postać, jaka znalazła się na Tiltedach, ponieważ teraz swoją lokalizację zmienił pan Pomidorek. Tak, pan Pomidorek nie znajduje się już w lepkim lasku, respi się teraz w swojej restauracji Pizzy Pita, dokładnie w tym miejscu w Tilted Towers. A pierwszą nową postacią jest piłkarz. Znajduje się on na swoim boisku, dokładnie w tym miejscu. Możecie u niego kupić tą fontannę z osłoną. I drugą postacią, której jeszcze do tej pory w kolekcji nie mieliśmy, jest Opoka. Znalazła ona swoją miejscówkę na pustyni. U Opoki możecie właśnie kupić nowe klombowce, które przydadzą nam się do zadania nakarm Klombo klombowcami. Kosztują one dwadzieścia pięć golda, a lokalizacja Opoki znajduje się dokładnie w tym miejscu. A teraz trochę o samych klombowcach, bowiem nie są one tylko i wyłącznie do kupienia. Możecie znajdować je również w różnych miejscach na mapie. Rosną one na takich specjalnych krzaczkach. Jedne z nich znajdziecie obok Tilted Towers. Mają one mm, stałe miejsca spawnów, więc jeżeli już jakieś znajdziecie, to za każdym razem jak tam polecicie, to również one będą tam rosły. Wyglądają one w ten sposób. Po ich zebraniu otrzymujecie te klombowce w liczbie dwie sztuki. Zestakować możecie piętnaście z tego co kojarzę, więc możecie ich troszeczkę nazbierać. Klombowce nie tylko służą do questa, ale również pozwalają Wam przywrócić życie i osłony, więc są naprawdę bardzo fajne. Co do przekąsek, to w grze po aktualizacji miała pojawić się jeszcze jedna, a mianowicie kawałki pizzy, które również miały Wam przywracać życie. Miały znajdować się w takich specjalnych opakowaniach po pizzy, natomiast w tych kilku grach, które rozegrałam, nie znalazłam ani jednej takiej pizzy, więc całkiem możliwe, że ona jeszcze nie została wprowadzona do gry, ale skoro jest już w plikach, to na pewno niedługo się pojawi. A teraz Wam pokażę, gdzie możecie spotkać naszego nowego dinozaura, czyli Klombo. Bardzo wiele osób o niego pytało mnie na TikToku, więc z nim sprawa jest dosyć ciekawa. Tego, co udało mi się zaobserwować, to Klombo może się respić w co najmniej dwóch miejscach na mapie, w tylu go znalazłam, natomiast prawdopodobnie jest to większa liczba lokalizacji. Na pewno znajduje się tutaj między tymi dwoma jeziorkami na pustyni, z tym, że on nie stoi w miejscu, tylko sobie po prostu krąży, więc musicie troszeczkę go poszukać, ale także może pojawiać się w okolicach Tilted Towers i tego jeziora, tam również występuje. Jeżeli widzieliście go w innej lokalizacji, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Z tego, co zaobserwowałam również, Klombo może się respić w kilku miejscach naraz, więc to nie jest jeden dinozaur, znajduje się na mapie ich troszeczkę więcej. Wygląda on w ten sposób, jest bardzo miłym dinozaurem, nie atakuje Was i słuchajcie, pochłania dosłownie wszystko. Jeżeli rzucicie mu cokolwiek, to on po prostu to wciągnie, nieważne czy to apteczki, bandaże, kewy czy bronie, on po prostu to pochłonie. Czasami zdarza się tak, że on wypluwa przedmioty w drugą stronę i może Wam dropnąć jakiś ciekawy itemek, natomiast nie karmcie go śmieciami, nakarmcie go klombowcami. Tak, moi drodzy, bo tak jak mówiłam, pojawiło się nowe zadanie etapowe, w którym takiego Klombo trzeba karmić klombowcami.
Czyli tymi takimi malinkami, które Wam przed chwilą pokazywałam, albo je zbieracie z krzaczków, albo kupujecie u Opoki i po prostu mu rzucacie, a on je wciąga. Kiedy dacie mu takiego klombowca, to on będzie naprawdę przeszczęśliwy i zmieni kolor na zielony, także będzie wyglądał całkiem uroczo. Na Klombo również możecie jeździć, możecie na niego stanąć i on totalnie nic Wam nie zrobi. Możecie również, jak wejdziecie na ten jego um, otwór taki na głowie, wyrzucić się w powietrze, więc jest to fajna opcja na przemieszczanie się. Natomiast nie polecam go atakować, ponieważ zadajecie mu dosłownie po jednym H P obrażeń, więc zakładam, że jest to zrobione specjalnie tak, aby nie dało się go zabić. Prawdopodobnie w ciągu najbliższych dni ktoś to przetestuje, czy da się to zrobić, czy nie da się tego zrobić. Na obecny moment jestem zdania, że się nie da, a poza tym Klombuś jest tak słodki, że nawet bym nie chciała tego robić, więc nie polecam, bo kiedy go rozzłościcie, to staje się on agresywny, czerwony, będzie was ganiał, tupał i pluł w was jakimś dziwnym śluzem i będzie wam zadawał obrażenia, także nie polecam. Natomiast dosyć szybko się odagrowuje, więc jeżeli odbiegniecie od niego kawałek, to on uspokoi się i z powrotem normalnie będziecie mogli do niego podchodzić. Z takich ciekawszych rzeczy na mapie pojawiły się również wykopaliska, w których zostanie odkopany szkielet Cattusa, czyli naszego potwora, który był uwięziony w górze, który walczył z miśkiem robotem. E, zaczęło się odkopywanie jego szkieletu. Jeżeli nie pamiętacie, to w poprzednich sezonach po pokonaniu Cattusa został na mapie taki szkielet i była to miejscówka. Natomiast teraz ten szkielet zostanie odkopany, więc całkiem możliwe, że Cattus powróci. Chociaż nie wiem, jakby miał się odrodzić niby z tych kości. No i w sumie gdzie się podział ten wielki miecz, który był w niego wbity? Nie mam zielonego pojęcia. No i jeszcze do rozgrywki zostały dodane nowe znaczniki, dzięki którym na minimapie łatwiej będzie Wam odnaleźć tablicę zleceń. Wyglądają one dokładnie w ten sposób, więc nie zdziwcie się, jeżeli na jakiejś miejscówce taki znacznik zobaczycie. To po prostu oznacza tyle, że tutaj znajduje się ta tablica zleceń, możecie takie zlecenie przyjąć. I to chyba byłoby tyle, moi drodzy. Jeszcze na koniec, tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam nowe skiny i style. E, więc po pierwsze w Fortnite ma pojawić się taki zestaw z panią Kruczycą. Wygląda ona w ten sposób i z tego co kojarzę ma być to pakiet do kupienia. Nie mam zielonego pojęcia, ile będzie kosztował, natomiast raczej tani nie będzie, ponieważ w tym pakiecie ma być tysiąc pięćset widolcy. Będą one oczywiście do otrzymania za wykonanie zadań. Pojawi się również skin takiego ziomeczka typowego Seby w dresiku, który wygląda w ten sposób. Jest w wersji czarno-białej albo biało-czarnej, w zależności od tego, którego koloru jest więcej. Ten wydaje mi się, że będzie normalnie w sklepie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której już część osób zaczyna wspominać na Twitterze, mianowicie jest to zestaw V.
Jak zapewne pamiętacie, dzięki współpracy z Arcane wcześniej mieliśmy w sklepie Jinx ze swoim zestawem, natomiast teraz ma pojawić się Vi. Będzie ona dostępna z plecakiem króliczkiem, ekranem wczytywania, młotem i z jakąś zintegrowaną emotką. Także mm, wydaje mi się, że będzie całkiem kozacka. Część osób wiem, że czekało również na powrót Jinx, więc zapewne jeżeli Vi wejdzie, to Jinx również powróci. Natomiast nie mam zielonego pojęcia, kiedy to wejdzie, ponieważ tak jak mówię, dopiero zaczynają się jakieś wzmianki o tym, że coś takiego ma powstać, więc wcale może to nie być jeszcze w tym patchu. I to by było na tyle w tym odcinku, moi kochani. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o taktycznej łapencji w górę, kodzie Somiran w sklepie i subie z dzwonem na tym kanale, aby takie odcinki Was nie omijały. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, TikToku lub na live'ie.